I Sara del Monte. Sara. Kim, Kim, Kim jest Sara? Kim jest Sara? Dante? Yo soy ja. Sarah. Ja jestem Sara del Monte. Poznajemy się w smutnej, w smutnej chwili, bracia. Bracia? Pomyliła się rodzina. To żart? Jak fajnie nagle mieć siostrę. Skąd mamy wiedzieć, że to prawda? Dante, wiedziałeś? Czemu milczałeś? Nie przyszłam walczyć. To was tak dziwi, że te ziemie należą do mnie? Czy to, że mam tę samą krew? Za kogo się uważasz? Nie czujemy się zagrożeni. Nie wiedzieliśmy o tobie. Uważaj na słowa. Dajcie jej mówić. Chcę mieć pewność, że to nasza siostra. Już. Mam wyniki testów DNA. Ona musi odejść. Juan, znajdziemy rozwiązanie. Zanim podejmiecie decyzję, odczytam wam testament. Aby otrzymać wymienione dobra, musicie spełnić podane warunki. Robi się ciekawie. Mateo przestań. Spadkobiercy będą mieszkali razem przez rok. Nie. W przypadku odrzucenia spadku majątek trafi do organizacji charytatywnej. Proszę nie dotykać. Domownicy nie lubią przestawiania rzeczy. Nie miło. Zmiany zawsze są dobre. To nieprawda. Będzie lepiej, jeśli pani stąd pójdzie. Nie, nie, modestito. Zamierzam tu zostać, bo to wszystko należy do mojej córki. Łącznie z tobą. Jak śmiesz. Pani bardzo przez ciebie cierpiała. Biedactwo. Przykre, prawda? Powiedziałeś chłopcom, że o wszystkim wiedziałeś? Tato się wciąż stawia nam warunki. Od jak dawna wiesz? Ojciec zmienił testament rok temu. Dlaczego nas nie uprzedziłeś? Nie mogłem. Taka była jego wola. Zrozumcie. Jeśli jest naszą siostrą, to dostanie taką samą część jak my. Nikt cię nie pyta o zdanie, Lukas. Przestań, zamknij się. Jestem częścią rodziny. Nie przychodzę po pieniądze. Nie interesują mnie. Więc po co? Poznać was. Jasne. Poznać braci. I przyprowadziłaś kochankę naszego ojca. Nie obrażaj mojej mamy. Jest ze mną. A przyprowadziłaś nam jakichś kuzynów? Przestań? Dobrze. Mamy dowody. Dlaczego tacy jesteście? Nie możemy się kłócić o pieniądze. Nie pozwolę na to. Ojciec nauczył nas ze szczerości i lojalności. Byłby rozczarowany naszym zachowaniem. Spróbujcie się uspokoić. Mogłabyś nas zostawić? Musimy porozmawiać. Kim pani jest? Berta Perfecta, państwa nowa asystentka. Idealna pomoc. Skąd pani jest? Ze szkoły średniej. Co pani tu robi? Dlaczego mnie nie uprzedziłaś? Panie Prospero, mianie Rico, jestem warta swojej pensji. Tato, nikt tak do ciebie nie mówi. Jessico, proszę. Proszę jej wybaczyć, nie wiem dlaczego tak mówi. Rżysz jak koń. Spokojnie. Nauczę ją. Proszę pani, jestem specjalistką od obowiązków domowych i znam trzy języki: francuski, oui, oui, angielski, yes-yes i chiński. Ci, ci, wiem, wiem. Nie dręcz jej, nie dręczę. Boże, dziękuję za rozwiązanie moich problemów. Powiedz mi, co się stało? Nie chcę tu być, nienawidzą mnie. Szkoda, że nie słyszałaś. Obrazili cię? Naubliżali? Co zrobili? Nie obrazili, ale. Nie sądziłam, że tak zareagują. Saris, to wszystko należy do ciebie. Nie możemy niczego żądać. Niedługo i tak wylądujemy pod mostem. A czy ja to wina? Miałyśmy do tego nie wracać. Dałam ci wszystko, co mogłam. Staram się. Dzień dobry. Czekają panie na kogoś? Debora Portillo. Przyszłyśmy na odczytanie testamentu. Jesteście adwokatkami? Jestem Sara Del Monte. A ty? Julieta Millan, narzeczona Juana. Formalnie jest naszą siostrą i dziedziczką. Z kim trzymasz? Nie jestem po jej stronie. Musimy być rozsądni. Dziwię ci się. Na pewno coś możemy zrobić. Można podważyć testament? Oczywiście, ale to może zająć miesiące lub lata. Dlaczego ukrywał przed nami prawdę? Tylko on to wie. Ona przyjechała w interesach. Nie powinieneś narzekać. Asystentka to większy prestiż. Możliwe, ale ty będziesz jej płaciła. Oczywiście, że nie. Dajesz mi co miesiąc marne grosze. Ty zapłacisz. Porozmawiamy później. Kochanie, pocałuj mnie. Przestań, kochanie. Dawno się nie kochaliśmy. Zabierasz mi krem. Krem jest drogi, a muszę oszczędzać. Ocuń się. Przykro mi z powodu pana Severiana. Tak nagle. Bum. Straszny wypadek. Nikt na to nie zasługuje. Nieprawda. Dobrze, że go już nie ma. Nie mów tak. Nienawidzisz rodziny Delmonta. Co ci zrobili? Severiano był złym człowiekiem i tyle. Ej, ej, ej. Nie mów tak, wujku. Pedro Del Monte jest dla mnie jak brat. Nie mów tak do mnie. Nie wiedziałam, że macie siostrę. My też nie. Wybacz, to zły moment. Wyglądacie oszałamiająco. Jestem Deborah Portillo. Co tu robisz? Odejdź, uspokój się. Siadaj, zostaw moją matkę. Sieć. Tak nic nie osiągniesz. Nie możesz tak traktować kobiety. Co jest, Simon? To brutalny facet. Chciał mnie uderzyć. Czego pani oczekiwała? Przyjęcia powitalnego? Jesteście niegrzeczni. Saris? Boję się. Nie ma czego, nie pozwolę cię tknąć. Saro, chodź ze mną. Idź, poradzę sobie. Za ile zrezygnujesz ze spadku? Słucham? Czek dla Ciebie, jeśli znikniesz na dobra. A może wolisz przelew? Myślisz, że przyszłam po pieniądze? Przypominasz, ojca, nie wszystko można kupić. Pieniądze nie przywrócą mi latę samotności. Nie. Moi bracia mnie obrażają i atakują moją matkę. Nie. Słuchaj, Juanie. Przyszłam tu szukać rodziny, ale teraz będę walczyć o swoje. Lepiej ze mną nie zadzieraj. Dobrze? Niech wygra najlepsze. Idę się przebrać i chcę, żebyś pokazał mi to, co do mnie należy. Spokojnie. Mama i ja zamieszkamy tutaj. Nie chcę żadnych obelg ani ataków. Należy mi się to. Żadne pieniądze nie kupią mojej godności ani nazwiska. Na nasze nazwisko trzeba zapracować. Nie od razu staniesz się Del Monte. Tak. Możesz być moją siostrą. Cieszę się, że rozwiązaliśmy konflikt. Pójdę wybrać pokoje. Co za bajzel, idę na piwo. Nie wychodź? Witaj w rodzinie, siostrzyczko. Ojciec zostawił nam prezent. Julieto, lepiej wróć do domu. To o, jeszcze potrwa. Zaczekam, jest nerwowa. Daj mi czas, proszę. Co zamierzasz robić z Sarą? Obejrzycie album rodzinny? Wtedy lepiej nas pozna. Pokażę jej ziemię. Spokojnie, ja to zrobię. Ja przebiorę się. Muszę szybko zjeść, żeby otworzyć kwiaciarnię. Pracujesz nawet w niedzielę. Tak. Jedzmy, umieram z głodu. Proszę. Poradzę sobie. Wody? Brian umówił się z Jessica. Ugryź się w język. Przestań. Miałeś nie mówić. Siadajcie, spokojnie. Już. Cicho, obaj. Dziękuję, Boże. Smacznego. Szklanka, dzięki. Poproszę, co? Szklanka. Nie chcę, żebyś spotykał się z tą dziewczyną. Naprawdę, mamo? Interesują cię klasy społeczne? To nie tak. Tak? Tak. Pani Rosa to. Specyficzna kobieta i nie będzie chciała, żebyście się spotykali. Na Ziemi jesteśmy równi. Tak. Są pretensjonalni, ale nie są lepsi od nas. Z nami. Rozumiem, że zakochałeś się w tej dziewczynie, ale przez nią będziesz cierpiał. Kto nie cierpiał z miłości? Nie płakałeś po babci? A mama, przystatę? Najpierw zjedzmy, a później porozmawiamy o miłości. Dokładnie. Zgoda. Umiesz jeździć? Jasne. Pewnie lepiej niż te. To oswojony konie. Chcę tego. Nie jest oswojony. Nieważne. Panienka zdecydowała. Jeśli tak samo jeździ, to spadnie. Dzień dobry. Dzień dobry, szefie. Dzień dobry. Cześć. Marzyłam o takim miejscu. To dziedzictwo ojca. A to pierwsze drzewo, jakie zasadził. Kochasz to miejsce. Mówisz o nim jak o ukochanym. Ojciec pokazał nam, jak kochać ziemię i naturę. Nauczył nas pracy i dyscypliny. Mnie tego nie nauczył. Kiedy mnie odwiedzał, opowiadał o polach tak samo jak ty, z miłością. Tylko ziemia i rodzina są trwałe. Chodźmy. Nie idę. Mama się zdenerwuje. Napijesz się i wyluzujesz. Wracam. Mama się wścieknie. Nie rób mi tego. Nie jesteś święta. Pomóż mi. Tak mnie nie przekonasz. Dobrze będę grzeczna. Alondro, proszę, chodź. Musimy iść. Idą. Jak tam piękna? Buziak? Co tak długo? Nic, jedźmy. Jasne. To jest Amado. Miło mi. Mnie również. Jacy grzeczni. Jedźmy. Wsiadajmy. Pięknie wyglądasz. Nie ma czasu. Masz kąpielówki? Tak. Szybciej, no już. Wsiadam. popływamy, przesuń się, jedźmy. Co powiem mamie? Ruszajmy. Dokąd się wybieracie? Cieszę się, że mamy siostrę. Nie powinniśmy się kłócić. Po prostu widzimy problem. Simonie, zachowujesz się jak wariat. Ojciec miał świetny gust. Matka jest równie ładna jak córka. Juan nie wrócił? Nie, dokładnie oprowadza naszą siostrę. Ona nie jest naszą siostrą. Możemy ich poszukać? Nie, Pedro pójdzie. Chodźmy, Julieto. Juan, nie ciągnij. Pomóż mi. Nie ciągnij. Pomocy. Nie ciągnij za wodze. Robi, co chce. Wersja polska, Kanal+, Plus. tekst Kamila Munarczyk, czytał Artur Bocheński.